To jest taka sól tej idei w ogóle, która obchodzi tak fantastyczny jubileusz, sześćdziesiąta edycja ruchu amatorskiego. Ta twórczość monopolizowała e, filmową rzeczywistość, która była niezależna od e, mecenatu, nazwijmy to proceduralnego, państwowego, dlatego że amatorskie kluby filmowe zrzeszały, to najlepiej znamy z filmu Amator Krzysztofa Kieślowskiego, e, twórców, którzy za pośrednictwem filmu primo chcieli spełniać swoje marzenia, sekundo e, chcieli wyrwać się z rzeczywistości, która ich otaczała, z prac, czasami e, niezbyt satysfakcjonujących, e, które musieli wykonywać. Natomiast e, to był niezależny ruch, również niezależny od nazwisk funkcjonujących środowiskowo, czyli tych reżyserów, którzy zdobywali nagrody e, na festiwalach polskich, zagranicznych, ich filmy były pokazywane w kinach czy w telewizji. Dzisiaj e, to się rozmyło, dlatego że e, odkąd e, zostały wprowadzone kamery wideo, czyli trwa to już jakieś trzydzieści lat, nawet chyba więcej, pierwsze, ta funkcja amatorskich klubów filmowych, w których powstawały właśnie filmy amatorskie, ona nie tyle straciła rację bytu, co um, została rozrzedzona na tych, którzy są indywidualistami. Dzisiaj wystarczy mieć telefon komórkowy czy aparat fotograficzny i robić dobrej jakości filmy, więc y, jeśli rozumiem amatorów, rozumiem to tych, którzy rzeczywiście kochają to, co robią, spełniają swoje marzenia filmem, to może być krok do profesjonalnej kariery, czyli oni mogą potem pójść na studia reżyserskie, mogą je skończyć, mogą być reżyserami, ale wcale nie muszą, bo spełnianie marzeń, wyrzucanie z siebie jakiegoś potencjału tego, co nas boli, co nas wzrusza, opowiadanie o swoich rodzicach, czy o... No akurat filmów politycznych tu nie było, ale rozumiem, że również jeśli drażni nas polityka, to również to można by sprzedać w kinie, czy dotykanie tematów kontrowersyjnych, no to film jako medium jest źródłem korespondencji i z widzem, ale przede wszystkim też z sobą samym, żeby samemu sobie opowiedzieć pewne historie. I tak rozumiem samą ideę dzisiaj kina amatorskiego. Troszkę inaczej oceniamy kategorię etiud studenckich, bo tutaj rzeczywiście to, jak to jest zrobione, to jest, ma najważniejsze znaczenie. Natomiast jeśli chodzi o te dwie kategorie, bo one się zawężają, to nie jest aż tak radykalne rozróżnienie, co wydaje mi się, że w dużym stopniu definiują to sami nadsyłający filmy, czy wolą być amatorami, czy twórcami niezależnymi, ale tutaj liczy się bardziej właśnie bohater, stosunek reżysera do tego bohatera, emocje, które w to wkłada, a zawodowstwo czy rzemieślnicze umiejętności, to tego się można nauczyć na studiach i bez studiów też. Natomiast jeżeli kino ma być przygodą, jakąś pasjonującą, to wydaje mi się, że ta różnica polega na tym, że Inna jest droga do widza. Oglądając film amatorski czy niezależny, on może być super profesjonalny, bo jedno drugiemu nie przeszkadza. To są naprawdę bardzo różne tytuły i trudno uogólniać w jakimś jednym zdaniu. E, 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 zwracamy jednak przede wszystkim uwagę i będziemy zwracali, kiedy będziemy rozmawiali na temat nagród, e, na temat tego, e, jakie emocje włożył reżyser, czy jest wrażliwy i czy jest utalentowany oczywiście. Bolączką ubiegłorocznej edycji właśnie w tych kategoriach filmów niezależnych i, i amatorskich były no nieudolne, zaraz powiem dlaczego, próby robienia za przysłowiowe pięć złotych gatunkowego kina, horrorów czy science fiction. To jest niemożliwe po prostu, bo to mogą zrobić tylko Amerykanie, Hollywood przy budżecie dwudziestu milionów czy trzydziestu milionów dolarów, a nie za siedemset dwadzieścia cztery złote i bigos od babci darmowy. Więc myślę, że ta edycja udowodniła, że te poszukiwania są ciekawsze, bo dokumenty, ale też dokumenty nie kronika omnibusa, który chce opowiedzieć o całym świecie, tylko o ojcu, o mamie, albo sportretować syna pielęgnującego, zajmującego się kimś bliskim. I to są takie historie, które są, rozgrywają się ścianę dalej i nie potrzeba tu żadnych budżetów, tylko jakby to Krzyś pewnie pięknie nazwał, otwarte serce. I, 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 i te filmy w związku z tym są w moim przekonaniu dużo lepsze niż właśnie wyścigi z kinem fabularnym, z kinem gatunkowym. Cały czas są takie próby też nawiązania, w tym roku też były do Tarantino czy do Rodrigueza, ale te próby udowadniają, że to jest naprawdę wyższa szkoła jazdy i nie tak łatwo być polskim Tarantino.